Dostałem taką informację od jednej z naszych koleżanek. Dzień dobry, panie Macieju, zapewne już pan to czytał, nie czytałem, ale jeśli nie, to proszę, być może wypowiedź rzeczniczki Federacji Rosyjskiej, pani Zacharowej, jest efektem akcji ogłoszonej przez pana z okazji Dnia Zwycięstwa. Pamiętacie państwo akcję? Potężna akcja, największa jak do tej pory w Polsce. Dziękujemy za pokój i prosimy o pokój w miejscach pamięci. I tu właśnie Interia Wydarzenia publikuje wypowiedź pani Zacharowej, rzeczniczki M S Z, która podobno znowu szokuje. Proszę państwa, jeżeli, jeżeli takie rzeczy szokują, zdrowy rozsądek szokuje, no to gratuluję panu Dawidowi Skrzypińskiemu logiki. Tym razem na antenie Radia Sputnik mówiła o Polakach i relacjach Polski z Federacją Rosyjską. Stwierdziła, że, cytat, niecałe społeczeństwo polskie jest rusofobiczne, a prorosyjscy Polacy są dyskryminowani i prześladowani przez władzę. No, proszę państwa, to jest fakt. Prorosyjscy Polacy są prześladowani przez władzę, wyroki się sypią z byle powodów. To jest fakt. To, że nie całe społeczeństwo jest rusofobiczne, to jest też fakt, więc co tu może szokować, panie redaktorze? Z drugiej strony państwu muszę powiedzieć spostrzeżenie jednego z naszych przyjaciół, a i też z Ruchu Dobrobytu i Pokoju, uczestnik, który skomentował teksty odnośnie opozycji na Białorusi, że opozycja białoruska siedzi w więzieniach. A on pyta, a polska opozycja gdzie siedzi? A w zasadzie gdzie leży? No na cmentarzach. Lepper, Petelicki, można by wymieniać, wymieniać. Tak, tam siedzą w więzieniach, a u nas siedzą na, u nas leżą na cmentarzach. Tym się, tym się różnimy. Ale proszę państwa, no być może, że trzeba się jakoś tam poświęcić. Wszystkich nie zabiją. Pierwsze normalne rządy w Polsce rzeczywiście będą niebezpieczne, głównie dla premiera. Ale jeżeli, jeżeli będziemy twardzi, tak, jeżeli będzie dostateczna ilość ludzi zgodnych do, zdolnych do poświęcenia, no to proszę państwa, istnieje jakieś tam prawdopodobieństwo, że w końcu powiedzą, dobra, już te, te, machnijmy rękę na tą Polskę, pozwólmy im iść własną drogą. Turcji pozwolono? Pozwolono. W Turcji wszystko jest tureckie? Tak jest tureckie. Przymykają oko na różne sprawy? Przymykają. No, bo y, potrzebują sojusznika jako takiego, ale potrzebują. Ktoś powie, ale w Turcji nie ma luksusu. Proszę państwa, życzę nam takiej biedy, jak jest w Turcji. E, pamiętamy, że to jest kraj, w którym jeszcze do niedawna ludzie jeździli na osiołkach, a dziś to już jest bardzo silna potęga, dlatego że Turcy po prostu są tacy, jacy są. My też musimy, my też musimy być twardzi i pewien etap przejść. Ruch Dobrobytu i Pokoju gwarantuje, że te pierwsze rządy będą na tyle uparte, że w końcu odzyskamy jakąś tam suwerenność.